Wszystkie ubiegłoroczne pędy, które owocowały, zostały jesienią wycięte, a teraz wiosną musimy tylko skorygować te odrosty boczne, skrócić dosłownie o 1/3. O, tak. Tutaj koniecznie.
Czyli wycinamy każdą końcówkę pędu?
Każdą końcówkę, każdy odrost skracamy, bo o tutaj owszem będą owoce, bo tu będzie jedno ten pęd kwiatowy i na tym będą owoce, ale owoce będą maluśkie, maluśkie. Nie wszystkie dojrzeją, niektóre uschną nawet. Także to musimy skrócić, żeby roślinie dać możliwość owocowania prawidłowego. O. Później sobie to pozbieram. Tutaj jeszcze mamy, o, z tej strony, długie, długie odrosty i też cienkie. Także musimy to skracać. Ale pod słońce też niewiele widzę. O. Dobrze. Tutaj też, o. Więcej, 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 więcej. O 1/3, o 1/3. O. I tu jeszcze też coś mam cienkiego. O. Dobrze. Teraz jeszcze tutaj. O, mamy cieniuśki, cieniuśki, cieniuśki odrost. Wyrzucamy i to ten też. O, ha, ucieka. I jeszcze jeden został nam. O.
Czyli jesienią wycięliśmy wszystkie pędy, które owocowały.
Które owocowały. Jesienią wycinamy wszystkie, które owocowały. Zostawiamy jednoroczne pędy, które, żeby nabrały siły do owocowania w sezonie letnim. I to tak wygląda. Jeśli tych odrostów będzie dużo od jednego kłącza, to też możemy to skrócić przy samym pędzie. Żeby nie była zagęszczona. Musimy doprowadzić do tego, żeby było dużo, dużo światła doprowadzonego do owoców. Czarna malina. Też jesienią zostały powycinane kłącza, które owocowały. Zostały młode pędy, które owocować będą w tym roku. I teraz należy poprzycinać te, które uległy podmarznięciu czy podłamaniu i poskracamy, bo one są bardzo, bardzo długie, sięgają niektóre po 5-6 metrów. Więc wiadomo, że na końcówce te owoce będą bardzo nikłe. Więc obcinamy, skracając bardzo obficie.
No, o, proszę zobaczyć, tu końcóweczki, ponieważ one nie zdrewniały jesienią, to uległy przemarznięciu i ich wszystkich należy poobcinać, skracając bardzo intensywnie. O. Bo to były bardzo młodziutkie pędy, które nie zdążyły zdrewnieć i dlatego podmarzły. O. A ja ich tutaj o tak obetnę. O. Tutaj jeszcze te, które zobaczymy. O, ten jeszcze taki cieniutki, cieniutki. To też możemy jeszcze go... Oj, to aż tu. Po prostu trzeba sprawdzać, który bardzo, bardzo cienki, to usuwać po to, żeby nie zabierał pokarmów dla tych silniejszych, żeby owoców było mniej, a lepsze, zdrowsze, większe, smaczniejsze, naświetlone. O.
Czyli też tej samej końcówki przycięliśmy.
Tak, tak, same końcóweczki. Bo wszystko to, co było, co owocowało, zostało wycięte jesienią po to, żeby te młode pędy, które mają owocować teraz od tego sezonu, nabierały mocy. Silniejsze były i lepiej owocowały. O, tak to wygląda.